Logo Dzika Kuchnia. Para wodna.
pięćdziesiąt lat Coca-Cola w Polsce. Wpisuj kody w aplikacji Coca-Cola. Do wygrania samochody i tysiące innych nagród.
Cześć!
Pożyczyliście już państwu młodym?
Jak to? Podobno pożyczkę wzięli w Alior Banku.
Pytam, czy życzenia złożyliście?
I jeszcze im ta pożyczka starczyła na podróż poślubną.
Słyszałem, że w góry skaliste.
Nie, to rata naszej pożyczki jest stała jak skała. A do życzeń dołączamy gwarancję stałej raty pożyczki nawet przez pięć lat.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania szesnaście i jedenaście setnych procent. Alior Bank.
Wzdęcia.
Znam to. Weź Ulgix wzdęcia.
Podwójna dawka symetykonu w jednej kapsułce skutecznie rozbija pęcherzyki gazu i uwalnia od wzdęć.
Guzik mnie obchodzą wzdęcia. Mam Ulgix wzdęcia.
Dlaczego tak trudno schudnąć po czterdziestym roku życia? Odpowiada za to metabolizm, który w tym wieku może stawać się wolniejszy. Sięgnij po specjalistyczny produkt Liporedium czterdzieści plus. Liporedium czterdzieści plus, co ważne, zawiera substancję wspierającą metabolizm, a także wyciąg z kolanitida, który wspomaga intensywne spalanie tłuszczu. Z Liporedium czterdzieści plus efekty mogą przyjść szybciej niż myślisz. Liporedium czterdzieści plus. Odchudzanie nabiera tempa.
Nareszcie mam jedną parę okularów, w których świetnie widzę to, co blisko i to, co daleko.
Żeby dobrze widzieć i z daleka, i z bliska, zapraszamy po nowe okulary ze zniżką trzydzieści procent na wszystkie szkła progresywne.
Vision Express. Dbamy o Twoje oczy.
Bank Przedsiębiorczości.
Ależ zadbane rośliny.
Jak się dba, tak się ma.
To jak z biznesem i pracownikami.
Podlewać?
Proponuję raczej darmowe konto firmowe i ubezpieczenie następstw nieszczęśliwych wypadków oraz opieki zdrowotnej także dla pracowników.
Takiej na co dzień?
I z szybkim dostępem do lekarzy specjalistów na terenie całej Polski.
No to teraz rozkwitniemy.
Rozwijaj biznes z kontem firmowym i zadbaj o siebie i pracowników. Alior Bank.
Nie pukasz? A mógłbyś. Na erekcję weź to Maxon Forte. Seks na Maxon.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Adamed.
Majonez przygotowany w takim razie.
Cześć!
Pożyczyliście już państwu młodym?
Jak to? Podobno pożyczkę wzięli w Alior Banku.
Pytam, czy życzenia złożyliście?
I jeszcze im ta pożyczka starczyła na podróż poślubną.
Słyszałem, że w góry skaliste.
Nie, to rata naszej pożyczki jest stała jak skała.
A do życzeń dołączamy gwarancję stałej raty pożyczki nawet przez pięć lat.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania szesnaście i jedenaście setnych procent. Alior Bank.
pięćdziesiąt lat Coca-Cola w Polsce. Wpisuj kody w aplikacji Coca-Cola. Do wygrania samochody i tysiące innych nagród.
Był raz gość, co się wyćwiczył w jodze owocowej. W nurcie piwnym, ale w wersji bezalkoholowej.
Spróbuj nowego Lecha Free Dark Fruit Sour o rześkim smaku jeżyny, wiśni i śliwki.
Nie pukasz? A mógłbyś. Na erekcję weź to. Maxon Forte. Seks na Maxon.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Adamed.
Czy twoje zęby także reagują bólem na gorące i zimne napoje? Powodem tego często są odsłonięte szyjki zębowe. Przez otwarte kanaliki bodźce bólowe mogą docierać do zakończeń nerwowych. Lacalut Sensitive chroni przed nadwrażliwością zębów, zamykając kanaliki zębowe. Wzmacnia szkliwo i chroni przed próchnicą. Lacalut Sensitive. Ochrona wrażliwych zębów.
Ogarnąłem konto i dostaję punkty dla graczy.
To ogarnij jeszcze trzy procent na koncie mega oszczędnościowym, jak ja.
Hmm.
<laughs> Ja jestem zagarnięta.
Jutro ruszamy.
Mamy darmowe bankomaty w Europie.
Jak to w rodzinie, każdy ma inne potrzeby, ale wszyscy mają konto jakże osobiste, które mogą dopasowywać do siebie.
Co to za konto?
Banku. Ty też załóż konto jakże osobiste i dopasuj je do siebie. Alior Bank.
W Media Expert do środy A G D w promocji taniej o V A T. Pralki, zmywarki, lodówki, ekspresy, roboty sprzątające. Taniej o wartość podatku V A T.
Ogród w niskich cenach teraz w Auchan.
Trampolina ogrodowa za pięćset osiemdziesiąt dziewięć złotych. Zestaw mebli tarasowych za sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i grill gazowy za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Auchan.
Dlaczego stosujemy Litorsal Slim? Bo lubimy ostro trenować.
Podczas wysiłku nasz organizm traci cenne minerały i elektrolity. Litorsal Slim pozwala je uzupełniać.
Poza tym zależy nam na smukłej sylwetce, a on daje nam właściwe wsparcie w drodze do celu.
Litorsal Slim, stworzony z myślą o osobach aktywnych, nie tylko właściwie nawadnia organizm, ale także pozwala zadbać o szczupłą sylwetkę. Litorsal Slim. Nawadniaj organizm, kontroluj wagę.
Bank Przedsiębiorczości.
Ależ zadbane rośliny.
Jak się dba, tak się ma.
To jak z biznesem i pracownikami.
Podlewać?
Proponuję raczej darmowe konto firmowe i ubezpieczenie następstw nieszczęśliwych wypadków oraz opieki zdrowotnej także dla pracowników.
Takiej na co dzień?
I z szybkim dostępem do lekarzy specjalistów na terenie całej Polski.
No to teraz rozkwitniemy.
Rozwijaj biznes z kontem firmowym i zadbaj o siebie i pracowników. Alior Bank.
W tle kucharze. Napisy najlepsze mięso. Piekielnie dzikie. Smaczne przepisy.
Smacznego, na zdrowie. Ja nazywam się Kuba Wolski. To jest moja piekielna kuchnia.
Próbuję koktajlu.
Mm. Ten koktajl smakuje fenomenalnie. A z wami widzę się już niedługo w kolejnym odcinku Piekielnie Dzikiej Kuchni. Do zobaczenia!
Oczywiście standardowo.
Wypiekane ze starannie dobranych ziaren pszenicy. Ciastka San. Odkryj smak dzielenia się.
Grzybica paznokci?
Jako podolog polecam Pirolam Lakier, numer jeden na grzybicę paznokci.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Halls. Halls. O oddech bliżej.
Fakt o Pyralginie. Pyralgina to lek do pozaszpitalnego leczenia silnego bólu. Pyralgina, numer jeden na silny ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
I to mac! Oto Heviran Comfort Max. Najczęściej wybierany lek w zapobieganiu nawrotom opryszczki. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Raz, dwa, trzy, cztery.
I jeszcze apteczka. Włożyłam coś na rany i oparzenia.
Mamo, wystarczy Help for Skin cztery, bo działa jak cztery w jednym.
Help for Skin to wyrób medyczny z nowoczesną formułą cztery w jednym. Pośrednio przyspiesza gojenie ran i oparzeń. Pomaga zapobiec infekcji, natychmiast zmniejsza ból i ryzyko powstawania blizn.
Dlatego zawsze zabieramy go ze sobą.
Help for Skin. Poczwórna moc gojenia na rany i oparzenia. Wypróbuj także Help for Skin, brodawki i kurzajki i pozbądź się problemu szybko i skutecznie.
Moim pacjentom jedzenie lodów kojarzy się z bólem, a nie z przyjemnością. Pasta Sensodyne zapewnia moim pacjentom sprawdzoną i długotrwałą ochronę przed nadwrażliwością. Polecam Sensodynę, bo po prostu działa i pozwala znów cieszyć się życiem. Nowość! Wypróbuj Sensodynę Natural White z węglem naturalnego pochodzenia.
Oreo przedstawia Złote Oreo. Sięgaj po złoto z nowym Oreo Golden.
W Media Expert do środy A G D w promocji taniej o V A T. Pralki, zmywarki, lodówki, ekspresy, roboty sprzątające. Taniej o wartość podatku V A T.
Teraz A ty które Lay's wybierzesz na spotkanie? Zobacz, co się dzieje, kiedy najlepsza paczka wkracza do akcji.
Raz, dwa, trzy, cztery.
I jeszcze apteczka. Włożyłam coś na rany i oparzenia.
Mamo, wystarczy Help for Skin cztery, bo działa jak cztery w jednym.
Help for Skin to wyrób medyczny z nowoczesną formułą cztery w jednym. Pośrednio przyspiesza gojenie ran i oparzeń. Pomaga zapobiec infekcji, natychmiast zmniejsza ból i ryzyko powstawania blizn.
Dlatego zawsze zabieramy go ze sobą.
Help for Skin. Poczwórna moc gojenia na rany i oparzenia. Wypróbuj także Help for Skin, brodawki i kurzajki i pozbądź się problemu szybko i skutecznie.
W Media Expert A G D w promocji taniej o V A T. Na przykład iRobot Roomba i sześć teraz taniej o ponad czterysta złotych. Lodówka L G teraz taniej o ponad sześćset pięćdziesiąt złotych.
A ty które Lay's wybierzesz na spotkanie? Zobacz, co się dzieje, kiedy najlepsza paczka wkracza do akcji.
Fakt o Pyralginie. Pyralgina to lek do pozaszpitalnego leczenia silnego bólu. Pyralgina, numer jeden na silny ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jesteśmy ekspertami od nawadniania. Oferujemy dziecinnie proste w obsłudze systemy. Innowatorskie rozwiązania do każdego ogrodu. Dbamy o środowisko i o Twoją wygodę. Spraw sobie wymarzony ogród z Gardeną.
Teraz kupujesz bez ryzyka bębny naścienne i ogrodowe oraz zraszacze Aquazoom. Pokochaj albo zwróć. Szczegóły na gardena kropka com.
I to mac?
Oto Heviran Comfort Max. Najczęściej wybierany lek w zapobieganiu nawrotom opryszczki. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Zakupy na śniadanie, obiad i deser w niskich cenach. Teraz w Auchan.
Masło ekstra pięć osiemdziesiąt dziewięć z kartą skarbonka. Schab bez kości piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. I orzechy nerkowca dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za sto gramów.
Auchan.
Tędy proszę. No i niech pan powącha.
Oh.
No właśnie, czujemy to od przeprowadzki.
Przyczyną przykrego zapachu jest brudna woda. Aby temu zapobiec, polecam Calgon trzy w jednym. Dodany do każdego prania chroni pralkę przed brzydkimi zapachami, a pralka jest czysta. Dlatego producenci pralek polecają Calgon.
Muszę życie każdej pralki to Calgon.
W niskich temperaturach niektóre bakterie pozostają w pralce. Wypróbuj Calgon Higieniczna Czystość. Jedyny środek przeciw osadzaniu się kamienia, który usuwa dziewięćdziesiąt dziewięć procent bakterii z pralki.
Kiedyś pieniądzom zagrażali piraci i sztormy, a dziś, jak już, to bardziej inflacja. Dlatego pomagamy chronić wartość Twoich pieniędzy. Wybierz mocne cztery procent na lokacie mobilnej z kontem dla Ciebie. Credit Agricole, Twój bank pełen korzyści.
O, tak jest dobrze. Ale panie Marcinie, co mam zrobić, żeby zapomnieć o skurczach?
Moim zdaniem najlepszy jest Neomax Skurcz. Neomax Skurcz zawiera odpowiednią dawkę magnezu, a do tego inne ważne składniki. Potas wspomagający prawidłową pracę mięśni, witaminę B sześć.
Święte słowa. Odkąd stosuję Neomax Skurcz, skurcze przestały budzić mnie w nocy.
Zadowolonych z Neomagu Skurcz jest więcej.
Czuję, że do nich dołączę.
Neomax Skurcz. Więcej niż magnes.
Czynne są w godzinach od dziewiątej do siedemnastej. Rozpoczynamy miesiąc maj, nabożeństwa majowe w kaplicy Cudownego Obrazu Matki Bożej. Codziennie po mszy świętej o godzinie osiemnastej trzydzieści. W poniedziałek, drugiego maja, Wigilia Odpustu Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski. W programie o godzinie szesnastej trzydzieści w sali papieskiej spektakl teatralny, te-, teatralny Zapiski więzienne kardynała Stefana Wyszyńskiego. O godzinie osiemnastej w Bazylice koncert maryjny w wykonaniu Jasnogórskiego Chóru Chłopięcego. O godzinie osiemnastej trzydzieści procesja maryjna połączona z nabożeństwem majowym, apel jasnogórski o godzinie dwudziestej pierwszej i czuwanie modlitewne. We wtorek trzeciego maja uroczystość odpustowa Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski.
Ogólnopolskie dziękczynienie za błogosławionego prymasa Stefana kardynała Wyszyńskiego. Na Jasnej Górze porządek nabożeństw niedzielny. O godzinie dziesiątej modlitwa dziękczynna, suma pontyfikalna na placu przed szczytem o godzinie jedenastej pod przewodnictwem księdza arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski. Różaniec o godzinie szesnastej piętnaście, procesja eucharystyczna o godzinie osiemnastej trzydzieści, msza święta w Bazylice o godzinie dziewiętnastej oraz apel jasnogórski z udziałem Wojska Polskiego o godzinie dwudziestej pierwszej. W sobotę siódmego maja pierwsze sobotnie zawierzenie rodzin. W niedzielę ósmego maja pielgrzymka Sybiraków i osób represjonowanych w stanie wojennych. Składamy serdeczne Bóg zapłać za ofiary na renowację Jasnogórskiego Sanktuarium. W intencjach ofiarodawców odprawiamy codziennie mszę świętą i modlimy się w czasie apelu jasnogórskiego. Bracia i siostry, za waszą obecność, za wspólną modlitwę, zwłaszcza Bóg zapłać pielgrzymom z diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej.